Szczęść Boże, witam Cię serdecznie na kolejnej uczcie przed śniadaniem. Boże Słowo jest proroctwem dla Ciebie na dzisiaj. I dzisiaj Pan Jezus po raz kolejny pragnie zwrócić uwagę na chyba najtrudniejsze zagadnienie z całej Ewangelii, z całego Pisma Świętego. Czy dasz radę je podjąć? Zapraszam. Niech ten czas będzie dla Ciebie czasem łaski. Niech ten czas będzie dla Ciebie czasem nie tylko refleksji, ale realnej przemiany, ponieważ Boże Słowo ma moc przemieniającą. Ono jest jak ulewa, która spada na ziemię i nie wraca w górę, dopóki tej ziemi nie nawodni, nie użyźni i nie sprawi, że będzie urodzajna. Tak samo to Słowo Boże pada na glebę Twojego serca, przenika, przemienia, użyźnia, sprawia, że ta gleba serca staje się coraz bardziej urodzajna i wtedy jako chwała Boża, to Słowo Boże wraca z powrotem do Pana Boga, jako chwała Boża w tym sensie, że Twoje życie staje się życiem na Bożą chwałę. Dlatego warto codziennie rozważać Boże Słowo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, proszę Cię o zrozumienie Bożego Słowa, o przyjęcie tego Słowa, akceptację. Nawet gdy to Słowo jest trudne, niech mi towarzyszy Boża łaska, abym się nie zrażał tymi wymaganiami, abym wiedział, że z Bożą pomocą wszystko jest możliwe. Duchu Święty, Ty prowadź mnie przez karty Bożego Słowa. Ty prowadź mnie ścieżkami Ewangelii, tak jak prowadziłeś razem z Chrystusem apostołów, tak jak prowadziłeś Matkę Najświętszą, świętego Józefa, uczniów Pana Jezusa, uczniów apostolskich. Tak samo prowadź mnie, ponieważ chcę być w tej pięknej wspólnocie tych, którzy poszli za Chrystusem. Usłyszeli wołanie i poszli za wezwaniem: pójdź za mną. Duchu Święty, dzisiaj chcę oddać moje serce, mój umysł, moje kroki Słowu Bożemu, aby ono mnie prowadziło, abym słuchał tego Słowa i autentycznie, chociaż to może być trudne, wprowadzał to Słowo w czyn. O to Cię proszę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Piotr zbliżył się do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat wykroczy przeciwko mnie? Czy aż siedem razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż siedem razy, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swoimi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który mu był winien dziesięć tysięcy talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem i tak dług oddać. Wtedy sługa upadł przed nim i prosił go: Panie, miej cierpliwość nade mną, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad tym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien sto denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: Oddaj coś winien. Jego współsługa upadł przed nim i prosił go: Miej cierpliwość nade mną, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz odszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego wezwał go przed siebie i rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swym współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniesiony gniewem pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy serca swemu bratu.
Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, po raz kolejny w tych naszych rozważaniach, w tej adoracji Bożego Słowa wracamy do motywu przebaczenia. Dlaczego co chwilę ten temat wraca? Dlaczego tak często jest obecny w Słowie Bożym, w Ewangeliach, w czytaniach? Przebaczenie, miłosierdzie, miłość nieprzyjaciół, ponieważ Pan Bóg doskonale wie, jaki mamy z tym problem. Oby nie, ale być może dzisiaj, jutro, pojutrze ktoś nam zajdzie za skórę. Ktoś coś złego na nas powie, krzywo się popatrzy, czy świadomie, dobrowolnie bardzo nas zrani. I już mamy nowe rany. I to słowo cały czas przychodzi z tym motywem przebaczenia, aby nas uzdrawiać z tych ran, aby uwalniać od nienawiści, zawiści, od przykrości. I też Pan Bóg daje to słowo przebaczenia dlatego, aby te największe zranienia, które w nas są, były stopniowo uzdrawiane. To tak jak ktoś ma jakąś poważną chorobę i jest długa terapia. Czasami jest rok, czasami dwa, trzy, pięć lat, ale stopniowo, stopniowo, stopniowo idzie ku uzdrowieniu. I tak samo tutaj, co chwilę mamy tę terapię Bożego przebaczenia, tę terapię Bożej miłości, aby nasze serce było przeniknięte Bożą łaską, Bożym miłosierdziem. I za chwilę to wróci znowu, abyśmy znowu wracali do tej miłości, abyśmy się na tę miłość otwierali. I patrz na to jako na kolejną szansę i kolejne lekarstwo, które daje Ci Pan Bóg na te świeże rany, zranienia i na te, które są w Tobie od dawna. I moi drodzy, jeszcze jeden fragment z tego Bożego Słowa. Współsłudzy Jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili, poszli i opowiedzieli swemu Panu wszystko, co zaszło. Czy to jest donosicielstwo? Nie. To jest miłość bliźniego. Wtedy, gdy jest oparta na dobru obiektywnym, na prawdzie obiektywnej. Ten, kto donosi, ten chce wyrządzić krzywdę, zło.
Ten, który idzie, aby zareagować, robi to po to, żeby pomóc, aby czynić dobro. To tak jak, nie wiem, ktoś jest dręczony w szkole i, yy, nie wiem, koleżanki, koledzy pójdą i powiedzą o tym wychowawcy, wychowawczyni. Czy to jest donosicielstwo? Nie. To jest realna pomoc i czynienie dobra dla osoby, która jest zgnębiona. I oczywiście to można odnosić do wielu różnych sytuacji, ale bądźmy też uwrażliwieni na to, abyśmy bardziej reagowali. I tu nie chodzi o to, żeby wchodzić z butami w czyjeś życie. Nie. Tam, gdzie dzieje się krzywda, tam, gdzie są już sytuacje coraz gorsze, czasami nawet patologiczne, moi drodzy, nie bądźmy obojętni. Czy to w rodzinie, w sąsiedztwie, w pracy, czy w, w miejscu, gdzie coś widzimy. To jest także wymiar miłości. To jest także wymiar miłości i ci bohaterowie, którzy są tak naprawdę ukryci w tej e, całej scenie i pośród tych głównych bohaterów tej przypowieści, oni odgrywają tutaj niesamowicie ważną rolę. Pamiętaj, że ty przez twoją właściwą, zdrową reakcję możesz, i tutaj nie przesadzam, możesz niekiedy ocalić drugiemu życie. Naprawdę. Niech to słowo i postawa tych sług także będzie obecna w Twoim życiu i w Twoim sercu i w różnych sytuacjach, w których być może będziesz postawiony. Z tymi refleksjami Cię zostawiam. Niech Słowo Boże w Tobie żyje, pracuje i przynosi piękne owoce. Życzę Ci dobrego, błogosławionego dnia, wtorku. Wtorek trzeciego tygodnia Wielkiego Postu niech będzie wypełniony Bożym błogosławieństwem w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję, że jesteś. Zapraszam na dwudziestą na naszą akcję modlitewną Wróć. Modlimy się za tych, którzy odeszli od Boga, od Kościoła, od wiary i zachęcam, żebyś innych zapraszał, przyprowadzał tutaj do stołu Bożego Słowa. Szczęść Boże i do zobaczenia.